Dzień dobry, witam w podcaście Sonar. Minęły już ponad 2 miesiące od wielkiej powodzi w południowo-zachodniej Polsce, ale wielu mieszkańców regionu nadal czeka na pomoc. Wygląda na to, że rząd znowu oszukał ludzi. Zapraszam na kolejny odcinek. Powódź, która we wrześniu nawiedziła głównie województwa dolnośląskie i opolskie, wyrządziła ogromne straty. Według szacunków na koniec września wynosiły one około 6 miliardów złotych, ale z pewnością ta kwota jest obecnie dużo, dużo wyższa. Prawdziwa tragedia dotknęła mieszkańców, którzy często zostali pozbawieni środków do życia, miejsc pracy i dachu nad głową. W tamtych dniach premier Tusk, jak pamiętamy, organizował takie pokazowe sztaby kryzysowe, na których łajał urzędników, jadł tę słynną zupkę szczawiową przywiezioną od żony gości prosto z Sopotu, chodził z przejętą miną w kaloszach po zalanych miejscowościach, a nawet ściągnął z Brukseli Marcina Kierwińskiego, który został pełnomocnikiem rządu odpowiedzialnym za odbudowę zniszczonych terenów. Po 2 miesiącach nic z tego nie zostało. Obietnice rządu były hojne, pomoc miała być wypłacana od razu, a na odbudowę swoich domów mieszkańcy mieli otrzymać nawet 200 tysięcy złotych. Dzisiaj mieszkańcy są rozgoryczeni, mówią wprost, to kpina, żadnej pomocy nie ma, często muszą radzić sobie sami. Wszystko stoi, a na dodatek zbliża się trudny okres zimowy. Na terenach podgórskich temperatura już spada poniżej zera, pada śnieg, nie ma żadnych właściwie szans na to, żeby w tak krótkim terminie odbudować swoje domy. Premiera Tuska już powódź nie interesuje, media go o to nie pytają, no bo po co? Panuje taka psychologia typu wy tam róbcie, mnie w to nie mieszajcie, to jest takie typowe dla Donalda Tuska. Wydaje się, że więcej pomocy udzielił chociażby Caritas, który zebrał na pomoc powodzianom ponad 75 milionów złotych, a wolontariusze tej organizacji od razu pomagali na miejscu usuwać skutki powodzi. Jak wygląda pomoc, mówił też ostatnio burmistrz Kłodzka. Jeszcze w połowie listopada na konto miasta nie wpłynęły żadne pieniądze ze środków budżetu państwa i dopiero gdy zrobił się taki dym w mediach, to jakieś pieniądze tam na koncie miasta wreszcie się pojawiły. Ale to wszystko wygląda na taką paniczną reakcję, bo jest tak źle, że nawet sami przedstawiciele rządu przyznali, że są opóźnienia w wypłatach. Skala tego procederu jest tak duża, że po prostu nie da się już tego ukryć. Mieszkańcy skarżą się, że ich wnioski są cofane, że są duże opóźnienia w wypłatach, a szacowanie strat, które jest przecież podstawą do wypłaty pomocy, są obarczone błędami, bo nierzadko w przypadku budynków nadających się właściwie do całkowitego wyburzenia Ci rzeczoznawcy oceniają poziom szkód na 40-50%, co ma wpływ oczywiście na wysokość pomocy. Przedstawiciele rządu beztrosko lekceważą te problemy. Wiceminister spraw wewnętrznych Wiesław Szczepański powiedział kilka dni temu w Polskim Radiu, że jak ktoś nie jest zadowolony, to może zawsze się odwołać od decyzji. No tutaj ten duch Cimoszewicza, który podczas powodzi tysiąclecia w 1997 roku mówił, że trzeba się ubezpieczać, jak widać wciąż jest żywy, unosi się nad Polską. Także Marcin Kierwiński jest bardzo aktywny w mediach. Tam można go usłyszeć, jak mówi o Macierewiczu, o Kaczyńskim, o wyborach, o wszystkim, ale o powodzi niestety najmniej. Tygodnik Wprost napisał, że Kierwiński jest w rządzie w ogóle lekceważony i odsyłany z kąta w kąt. No i wygląda na to, że te partyjne gierki wciąż mają większe znaczenie niż pomoc ludziom. Panuje też taki chaos informacyjny, bo mieszkańcy ostatnio dowiedzieli się, że muszą wydatkować otrzymane środki do końca roku, co też wzbudziło niemałą konsternację urządzących. Jak się to wszystko zbierze w całość, to wyłania się taki żałosny obraz. Władze ewidentnie sobie nie radzą, a to zarządzanie odbudową po powodzi jest kolejnym przykładem nieudolności rządu. To widać chociażby na posiedzeniach rządu, gdzie Tusk wysyła wprost Kierwińskiego, żeby wychodził już z budynku kancelarii premiera i jechał do Głuchołazów. No to jest taka putinada pełną gębą. Niestety na tym wszystkim jak zwykle najbardziej cierpią poszkodowani przez żywioł obywatele. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za oglądanie naszego podcastu. Zachęcamy do subskrybowania kanału. Zapraszamy też chętnych do wsparcia finansowego. Jeśli ktoś ma takie życzenie, to może to zrobić przez platformę Suppi. Link jest w opisie. Tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia.